Oddział przyjmuje pacjentów z obszaru województwa zachodniopomorskiego. Rocznie przyjmujemy ponad 2000 pacjentów. W większości przypadków są to pacjenci, których operujemy. W granicach 20% hospitalizowanych pacjentów stanowią osoby leczone w sposób zachowawczy lub przyjmowane do diagnostyki. Oddział prowadzi także bardzo dużą część diagnostyczną. Mamy poradnię badania narządu słuchu i równowagi. Badani są zarówno pacjenci dorośli, jak i dzieci. Część sprzętu otrzymaliśmy od Orkiestry Świątecznej Pomocy. Robimy badania przesiewowe noworodków jako drugi poziom referencyjny. Potem też często prowadzimy te dzieci, obserwujemy, kontrolujemy je. Oddział posiada także pododdział chirurgii stomatologicznej, który bezpośrednio nie podlega pod oddział. Przy oddziale funkcjonuje ambulatorium laryngologiczne, gdzie przyjmowani są pacjenci ze skierowaniem do szpitala oraz w godzinach nocnych pacjenci funkcjonują jako pomoc doraźna.